Cześć. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać ciekawe lampy LEDowe, których używam od paru ładnych miesięcy. Jestem z nich bardzo zadowolony, ekstra się przy nich spawa. Planujemy zamontować je też w innych miejscach, na magazynie, przy stole do pakowania. Tutaj mam kilka z nowej dostawy. Jedną muszę zawieźć jutro dla kolegi, bo też mu już obiecałem przy okazji zamówienia, że też mu domówię. Wziął chyba 3 sztuki poprzednio do swojej takiej małej malarni samochodowej. Od razu przetestuję mu jedną, żeby <laughs> było wiadomo na pewno, że wszystko jest ok. Jeszcze się nie trafiła żadna, nie wiem, spalona. Tak, jedyna wada tych lamp to te blaszki. Ja ich nie montuję, wyrzucam w sumie na złom. Są strasznie delikatne. Tam od innych ludzi słyszałem, że wszędzie są bardzo podobne do montażu, ale no, mówię, już parę razy zdarzyło mi się, że po zamontowaniu na tym potrafi taka lampa spaść, jak na przykład ktoś chodzi po stropie. Tak więc teraz opaski, trytytki, jest spokój. Na pewno na tym badziewiu nie montowałbym tego w garażu nad samochodem, czy gdzieś, gdzie ludzie mogą przechodzić. Może gdzieś w jakimś bezpiecznym miejscu, typu nad stołem, że jak ta lampa nam spadnie, to tam nic się strasznego nie stanie. Po prostu te blaszki są bardzo elastyczne. Można je oczywiście dogiąć, ale to samo sobie jakoś wraca i spada. Długość 1,20 m. Tak, szerokość to chyba około 7 cm, może 8. Nie jest to zbyt istotne. 6500 kelwinów. Mega jasne światło. I jeszcze jedna wada. 200 W. Dlatego to mówię, ja używam tego głównie nad stołem spawalniczym. Kolega do lakierowania samochodów. <laughs> Potem sobie wyłącza i Korzysta z normalnego takiego światła, a chociaż żałuję mocno, podobno, że to aż tyle ciągnie. Da się kupić troszeczkę oczywiście mniejsze, tu na opakowaniu są 100-watowe, 120-watowe. No ja mam te 200-watowe. Pokażę. Parę osób na Allegro to sprzedaje. Aluminium. I tutaj niespodzianka, grubsze, nie taka blaszka, że się gnie w palcach. Coś tam już parę testowałem innych i szkoda gadać normalnie. Ten klosz jest taki modułowy w paru miejscach, jest przykręcany, dzielony, nie jest jakiś jeden wielki plastik. A, jeszcze jakaś wada. Strasznie słaby montaż elektryczny tutaj jest, no bo trzeba by było albo tutaj coś wywiercić, ewentualnie ja to daję na górze po prostu ten kabel, bo mam taką możliwość. Trochę to nieprzemyślane jest, ale to w wielu takich lampach jest tak samo niestety. Kabelki dość cieniutkie, zarobione lutem. Pokażę, jak to świeci. Tutaj na szybko podłączymy. Na tych złączkach Wago, oryginalnych oczywiście, sprawdza się to bardzo dobrze. Ok. Za chwilę włączę. I teraz ciach. Lepiej nie patrzeć się na to światło, naprawdę bardzo mocno razi.
Do majsterkowania lub naprawdę do spawania. Trzy takie lampy nad stołem dwumetrowym to jest wystarczająco, widać. Zresztą filmy są kręcone przy nich. Światło nie jest, nie migocze na kamerze. Naprawdę polecam. Czyli tak, wady. Marny montaż. Tutaj daję opaski na dwóch końcach. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby spadła. <laughs> Ale to na własne ryzyko. Kolejna wada to te podłączenie elektryczne. Tak jak mówiłem, nie ma za bardzo gdzie tu schować nawet takiej małej kostki. No, da się tutaj na parę sposobów to rozwiązać, już zależy, jak ktoś tam montuje. Tutaj Chińczyk poszedł na ilość, nie na jakość. No i te 200 W to trochę może przerażać niektórych. Jednak no, jak to jest, ktoś pracuje na co dzień i nie chce, że tak powiem, po ciemku siedzieć, to jest naprawdę luks. Świetlówki, chyba te naprawdę bardzo drogie, no to może coś podchodzą pod to. Dobra, jeszcze raz pokażę. Nie wiem, czy to na kamerze dobrze widać, bo to jednak takie światło bezpośrednio na obiektyw pada. Ale tutaj macie światło z tych lamp, jest noc. Można spawać bez problemu. Lampy są dość wysoko. Myślę, że tak ponad 2 metry nad stołem. Dobra. Link wrzucę do sprzedawcy w opisie tego filmu. Ja kupowałem to od dwóch ludków. Postaram się wrzucić linki do dwóch sprzedawców. I pierwszemu czasami się kończy towar i wtedy aukcje znikają ogólnie z Allegro, czyli tak no dobrze nie sprzedaje, że tak powiem, czegoś, czego nie ma. A na drugi czekałem, musiałem czekać tam chyba z tydzień. Ale mówię, podrzucę, kto tam ma wystawione teraz. Ogólnie wysyłają, więc jest ok. Spakowane też taki karton dość gruby. Nie zdarzyło się, żeby to gdzieś coś było uszkodzone. A zamawiałem już chyba, to już jest piąta paczka. Sporo tych lamp potrzebuję, bardzo duże magazyny, hale. A poza tym no, do kręcenia filmików są bardzo dobre. Takich przynajmniej technicznych. No już nie mówię, że ktoś tam w domu będzie sobie kręcił, chociaż można popróbować. Dobra. Do zobaczenia. Cześć.
Tutaj może jeszcze pokażę z bliska, jak to wygląda. Bardzo podobna budowa jak u innych sprzedawców. Tylko mówię, to już mam sprawdzone. Tak więc mogę śmiało polecić. No, niektórzy sprzedawcy zaznaczają troszeczkę inne tutaj, ale no to tak naprawdę 200 W pobiera raczej.